O, steering wheel.
Oho!
Znalazłem, znalazłem!
Euu! O, mam coś. Czemu mnie nie słychać? Jur, nie słychać mnie. Ej, halo, słychać mnie? Weiser. Ej, Tom. Ej, dobra, nie słychać mnie. Muszę mieć na... Ej, halo, słychać mnie, Tom? Aha, mega. Ej, no słychać mnie czy nie? Weiser. No mów, bo ja ustawiam i nie słychać.
No dobrze, słychać cię, Boże.
No.
Co to?
Tylko ten peworczak, kto to? Witam na stronie G4 Skins. Dzisiaj będziemy kręcić sobie batelki z Damianem.
Elo, elo, 3, 2, 0.
Damian kręci battle, a wy pamiętajcie, że z kodem TOKIOX macie plus 5% do doładowania i możecie otworzyć sobie darmową skrzynkę Milspec.
A co z Milspeca wypada jeszcze pokaż może?
No, właśnie pokazałam. No i rewolwer Crimson w porządeczku.
I co wypadło?
Pamiętacie o bonusie dziennym? Ja nie mogę otworzyć, ale wy pamiętajcie. I skrzynki bonusowe. Go.
Ej, nie działa link, ja nie mogę.
No nie możesz. To daj open. No i uspik.
No jest, nie mogę. Cicho, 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 jest tego.
To daj open bitewki.
Zobacz, czy możesz wejść.
Mogę. Idę.
O, S. Dawaj te battle, dawaj, dawaj.
Ale zrobiłeś. Ale zrobiłeś. Ja zrobię lepszą.
Nie, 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 nie zrobisz lepsze, bo tu howl spływa do Kiermany.
Ciekawe, że zawsze tobie spływa, a nie mi.
Ej, ostatnio miałem battla, że trafiłem howla, ale dwóch botów też trafiłem howla i wdupcyłem tą battle.
Wiesz, że ja ile razy otwierałam te to tylko naklejki.
Bo ty musisz mocno chcieć. Mocno chcieć trzeba.
Ja muszę sobie wypłakać po prostu.
No albo wypłakać, no. Ja zaraz sobie wypłaczę karambita.
Jak...
A nie, już bo to ostatnio była. No to sobie wypłaczę naklejkę za 300 zł.
No.
No ale mi nie leci. O Jezu, jak mi nie dropi. Boże święty, matko kochano, daj, daj coś.
No.
O Jezu, jak nie daje. O ja.
Ogólnie te naklejki za 200 oddają mocno. <clears throat> W sensie ja wolę tam te mastery, czy jak to.
Nie wiem. Ja za stówę chyba wolę.
Tamte są w porządku. Nie, no dodałeś to. Holy moly.
Co? No a jak?
No holy moly.
No a jak? Będzie hole na odcinku, będzie dropi, dropi.
Super. No, na pewno. To wtedy robię salto.
Muszę magnes kupić.
Dobra, ale nagrasz.
Nagram, no, na tym.
To patrz, co się dzieje.
Na odcinku. No. Jak ten, to walę salto. Na odcinku.
Będzie hol, będzie.
No.
Na pewno będzie, pa. Jeszcze dwie. Będzie, ostatni będzie, ostatni. Holik, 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 holik. Teraz robisz salto.
No. Nie robię. No i co?
Kurde.
No i ile? No dobra, jak ty coś...
No i se wygrałaś, 674 zł. Bardzo gratuluję.
Jak ty coś, ja robię, ja robię. Ej, można nowe skrzynki do batli. Robimy.
Co to znaczy?
Testujemy. No bo są nowe skrzynki na GeForce.
Gdzie?
Nowe skrzynki. Są te za 2,8.
A widzę Blackbeard Excalibur za 2800?
No właśnie, dlatego dodaję wszystkie nowe. Dodaję wszystkie nowe.
A co ty chcesz, żebym ja zaraz pieniądzów nie miał?
Rush B. Dodaję, dodaję.
Dobra, dodawaj wszystkie nowe, ja będę gotowa.
Ale poczekaj.
Wszystkie nowe, proszę. All in.
Znaczy, nie wiem, jak te wszystkie, które są ten.
All in. Nowe? Tylko nie klikaj jeszcze.
No.
Nowy jest Salon, Robo, Rush B, Blackbeard, Space Vault, Excalibur.
Dobra. Dodałam wszystkiego po trochu. Go.
Ojej, nie w to wlazłem!
Ej!
Już.
Ej, ale wczoraj nie można było, a dzisiaj już dodali.
Ale Excalibur jest najdroższy, a ty go od razu na start dajesz?
No jest! No tak, no patrz. I teraz wiadomo.
Ja pierdzielę, jaka cool.
I... No i jaki dropik! W porządeczku.
No mega.
W porządeczku dropik.
Mega dropik, mega. No nie no, co to jest?
Ale mocna ogólnie. Ja wiedziałam, że ona będzie mocna w skrzynkach, ta batla.
No ale to powinnaś od najtańszej, żeby tu napięcie budować.
No ale...
A to jest dupa, ja wiem, że przegrałem, no co?
O.
<laughs> Co?
No, <laughs> wiesz, że przegrałeś, bo ja zawsze battle wygrywam, tak?
Mount Fuji za 4 dychy, no.
Ja zawsze battle wygrywam.
No na pewno. O, za 1000? 25 zł. Nie, to czy nie mam szans tutaj, to ja mam dwa koła, nie mam nawet.
No słuchaj, jeszcze są skrzyneczki po 12 tam złoty, tak? Czy po 15? A może...
No, może jest głębokie i szerokie.
Może... Mhm.
No, patrz, ale się odkułem. 14 zł. Zobacz.
<clears throat> No i klasa.
Mega. Mega, mega.
Mega. I ile? No i sobie wygrałam.
Tyle mam do powiedzenia.
Także, a ja mam tyle do powiedzenia, że z kodem TOKIOX plus 5% do szczęścia.
Gówno.
Ej!
Ej.
Ej!
Ej, Ola, chodź tutaj.
Zadanie.
Ola.
Gdzie?
Tu musisz przeskoczyć.
Chodź, chodź na chwilę.
No.
Zadaję ci to HP?
Co?
Zadaję ci to HP, czy nie?
Tak.
Wypierdalaj! No kurwo!
Czemu Toma nie...
Nie bój się, nie bój się.
Ej, czemu Toma nie słychać w grze?
Nie, bo głupi jest.
No to debil, no.
Aha. Bo ja chciałam ustawić na aktywację głosową i nie słychać.
Ale go było słychać. To jaką aktywację głosową?
No poczekaj, poczekaj chwilę. Słychać mnie? Halo? Halo? Tak?
No słychać, no nie drzyj się, no.
Aha, to mnie kurwa robił w balona. Dobra, idę to odnieść. Kurwa, co to? Aha, co się przyczepiło do Wajzera.
Patrz, obsiadły ją bąki, zobacz. Bąki cię obsiadły jakieś. Kleszcze masz. No kurwej.
No.
Kleszcze masz na nodze, ale ode mnie.
Aha, mega.
Jeszcze są 4 obiekty.
Ok. Co to jest?
No dobrze, słychać cię, Boże.
Co to? Ej, zgubiłam się.
Koledzy moi.
O, dzięki.
What?
To też nie ma HD Lethal.
Ej, co? Ej, to nie był Wajzer! Ej, to nie był Wajzer! I Wajzer chodzi i mówił koledzy moi. To są moi koledzy! A ja tak mówię, o czym Wajzer pierdoli? Przecież on to mówił na statku. Ja pierdolę!
No ten drugi można tak to jest, tylko nie ma tam full HD.
Ej, to był mob, to była maska gadająca kurwa Wajzerem.
Weiser!
A ja tak sobie myślę, czemu on powtarza to, co mówił na statku?
No niby możemy dodać.
Koledzy moi.
Weiser!
No, mega koledzy.
Hopy!
Ja pierdolę.
Halo? Co to kurwa?
No nie bój się, nie bój się.
Tomek! Co kto to kurwa gada?
No właśnie. I patrzcie teraz. No. No.
Halo, słychać mnie?
Tak, to samo Tomek miałam.
Tak, słychać się, no.
To samo.
Kurwa, ale się zdziwiłem, wiesz?
No.
Myślałem, że to Wajzer.
No ja to samo, bo mi Wajzer gadał w ogóle, że to są moi koledzy, a ja sobie myślę, co on mówi?
Ej, kurwa biegnie!
Tomek, weź kolegę ze sobą jednego.
Ej, słyszysz, co tam gada?
Zadaje ci HP? O, to
Patrz jak mu gadają.
Zadaje ci to HP, czy nie?
Przylepiło się, co to? Tak.
Ej, słyszysz, co on gada?
O, idą maski. Ej, kurwa, ile ich idzie?
A, co się przyczepiło do Wajzera.
Coś się przyczepiło do Weisera.
Kurwa, 4! O, chyba to, no.
Słyszałeś?
No.
Co mówi?
Ta.
Co się przyczepiło do Wajzera?
To samo gada. Coś się przyczepiło do Weisera. <laughs> Pluję na was, hejterzy. Hatfu. No i co, idziesz?
A to zadaje ci w ogóle HP?
Ta, zadaję, no.
A tobie?
Ej, Ola, chodź tutaj. Ola.
Aha, to mnie kurwa robił w balona.
Chodź, chodź na chwilę. Zadaję ci to HP?
Chodź, robi.
<laughs> Co to jest?
Tak, zadaję. No Wajzer, otwórz, kurwo, bo mnie dojadą zaraz.
Tomek.
Maska, co gada.
Wajzer!
Pewor ginie.
No.
A to zadaje ci w ogóle HP?
Się!
Czemu on wyskoczył?
No kurwo!
Ej, co on?
Ja.
Nie no, śmieciu jebany.
Kurwa, 4!
Dobra, zjedz mnie.
Ale jaja. Ej, a Tom, ty nie masz streama?
Jebać go. Nie.
Aha, a czemu?
No bo ja dopiero niedawno wróciłem.
Ej, Tomek!
Aha.
Tomek, wiesz, że Pago jutro idzie do urologa i będzie mu palec w dupę wsadzał?
Ja to chcę nagrać.
O, ty mówisz.
I się pytał Izaka, czy to boli,
Co ty, Maja, robisz?
No.
a Izak mówi, nie wiem, nigdy nie byłem. Pago przeciera szlaki, kurwa, będzie miał przekładanego.
Przecież... Ale przecież Pago już miał raz palec w dupie.
O.
Badaj.
No kurwa, zgubiłam cię, Wajzer! Nie, nie, moje serce, ała.
Hello.
Stalker! Nie, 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 nie. Nie, nigdy. I stalker tu jest do lewej. Co mam zrobić? Ja się boję. Nie, już tam nic nie widać. Że to jest bomba. Gdzie on jest? Kurwa. Dobra, nie, przegięcie pały. Nie, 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 nie wiem, nie wiem, gdzie idę. Nie, nienawidzę. Nienawidzę. No. Ej, Fire Exit! Fire Exit! Idę, idę, idę. Jestem gdzieś. Idę. Nic mnie nie goni. Nie stresuj mnie.
Halo, halo.
Halo, halo. I miałam problem.
Ale obstrana była, wiedziałem.
Miałam pająka, miałam stalkera. Bałam się. Ok.
Zostało 11 obiektów jeszcze.
Dobra, dawaj na orbitę i tego zapraszam, bo Pago już ready.
Dobra.
A ja desiku.
O.
Zaczniemy.
Cicho, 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 cicho.
Jestem gejem. Jestem gejem. Jestem gejem.
Może ci psika, Mateuszku.
Odpalam statek. Ja mam co tydzień teraz profilaktyczne badania prostaty przez odbyt.
Kolego, zepsułeś właśnie statek.
No ale ty mówiłeś, że lubisz.
<laughs> Co on
Właśnie zepsułeś statek.
Jak zepsuł statek?
mówi?
Pociągnąłem za gałę i się zepsuło wszystko.
Let's go!
Aha.
Jakie echo tu jest, o człowieku.
Echo! Nie ma.
Ej, tutaj stara kurwo.
<laughs>
Ej, gdzie to się... Aha. Ej! Co tu już strzelają?
Co to już takie było jedno?
Nie wiem, ale działka są.
O kurwa no.
Łe! Do kogo strzela? Kurwa, strzelają.
Ej, oni coś zamówili, słyszysz to?
Co?
Oni coś zamówili.
No nie, a ja znowu...
Ja mówię, to kot przecież kurwa był.
Ej, kurwa, tu jest działko.
To byśmy tutaj tak
Ratatatatatatatata.
Człowieku, mina na minie. Nasrane w chuj tego. O, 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 o.
Nie!
Jebło prawie to.
Nie, prawie. Ej, mam jakąś laleczkę.
Prawie. Pokaż.
Pa. Czekaj. Masz to. To! Ej, daj mi to. Weź to. Duże. No.
Once upon a time there was a magical princess and she could fly in the air.
Zaraz, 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 czekaj.
Ej, daj mi to.
Cicho, cicho, cicho.
I got a Glock in my rhyme. 17 shots.
Co to kurwa jest?
Ej, daj mi to. Ej, jak to uruchomiłeś?
Lewym.
To jest. Ej, weź ten złom tam z tyłu.
Pa, bo tu...
<laughs> To! Jak se tańczysz, kurwa! Ej, daj mi to!
Moje, moje!
Ej, Tom, naciśnij na to lewo.
<laughs>
Kurwa, Nie no.
Dobra, oddaj, oddaj, to zamienione.
Nie. Ej, weź to, daj lewym, lewym.
Laleczkę puść, kliknij lewym, lewym.
Typing thumbs up emoji.
Co tu robi? O, jabłko z Minecrafta.
O jest.
To jebanec. Daj Ola saksofon, bo ja tego.
Masz.
Bo ja nic nie znalazłem jeszcze.
Ej.
Ej!
Nie?
Kodzik do modów to jest AIO, A Y Y O mod.
Ej.
Co?
Co?
Przed chwilą słyszałem dźwięki z Minecrafta, jakby ktoś coś jadł.
Ej, Wajzer, chodź tu!
No bo było.
Wajzer, Wajzer, czekaj, pa!
To.
Ej, a weź...
O, co jebło coś? Co to było, kurwa?
O kurwa, uciekaj! Goni coś! O kurwa, ja uciekam.
Kurwa, Tomek.
Nie no, kurwa. Tęskniłam za tym w chuj, nie?
Łezka jakaś.
Tęskniłam za tym w chuj.
Nie no, to jakiś kanał, ale...
Mateuszka już nie ma z nami.
Jak to?
Dopiero zaczął pracę z nami i już go nie ma.
No to mówiłem, 5 minut.
Biedny. Po drodze do działki go rozjebała.
<laughs>
O, leży, Pago.
Leży, kurwa. Biorę gnidę.
Halo, kto tam jest? Kto to? Kto ty? Nie!
Tu nie ruszaj się.
Było! Ej, kto to? To Tom!
A co zrobił?
No Tom, nie bejtuj mnie tak!
Ja? Nic.
Tom mnie zbejtował!
Dawaj, Mateuszku, razem, razem.
Tak, wszystko dobrze.
Ja nie mam trąby.
Kliknij.
Jak?
Aha, my sprzedajemy teraz.
Rucham, rucham psa, rucham, rucham psa, gdy sra, gdy pies sra, sra, darara.
Nie wiem, nie działa mutowanie do tego.
<laughs>
<laughs> Prawie.
Było blisko.
Mam pochodnie!
No kurwa.
Pochodnie z Minecrafta.
O kurwa, teleport! Ej, teleport mam, co to? Aha. Aha. A gdzie ja jestem? Halo?
Prawa autorskie.
Sprawdzę, czy faktycznie nie pomogę.
Halo? Halo? Halo?
Halo.
Gdzie wy jesteście?
Tutaj.
O kurwa, a ja nie wiem, jak skoczyć. Halo? Halo? Kto to? Mów do mnie.
No a kto może mieć pochodnie?
Ej, ale ja nie widzę, ty nie masz. Ła, ej, Wajzer, obróć się, obróć się, widzisz to?
No mam pochodnie. Co?
Patrz, ej, ile tu jest itemów, co to jest? Coś się wydupił?
No tu leżą, no. Nie, raczej.
Ej, Wajzer, ja mam tyle itemów.
Nie widzisz tej pochodni? Ja też mam.
No teraz tak.
Dobra, a widziałeś tu gdzieś może Fire Exit?
Wajzer, ja ginę. Wajzer, ja ginę, muszę iść do wejścia, bo mnie jakaś lalka.
A co? Dziewczynka cię goni?
No jakaś laleczka.
Make sure not to mess up. Are you ready?
No co mam ci poradzić?
Get set, go! Simon says, spin!
Co jest?
Chodź, chodź, chodź.
I guess I'll have to find a new playmate.
Ej,
Tutaj, tutaj, chodź.
To jest debil.
ej, co to za zabawa jakaś? Ej, ty widziałeś, ta lalka chciała... <laughs>
O kurwa.
Ja tej lalki nie widziałem.
Ale ty jej nie widziałeś, a ona chciała ze mną się bawić.
Ale to nie jest teraz, dźwięk. Przecież to nie jest teraz, kurwa.
Słyszałeś to, co gada? O, przykleił się do ciebie.
Co to?
No, grzyby jakieś, nie wiem co to jest.
Kiedy wy zginęliście? Co się stało?
Kurwa, tyle itemów miałem. Ja full ekwipunek, Ola full ekwipunek.
Co to kurwa za bug, królik Bugs? Co ty? Ej, ty królik Bugs jakiś wyskoczył.
Jak zginęliście, Kaiser?
Spierdalam stąd.
Pfizer Tokio.
Chodź, Tomek, spierdalamy stąd, bo to jest...
Co?
Jak
Halo? Halo?
Ola, Ola.
Maska.
Ola. Zobacz. Widzisz, co mam?
No.
Patrz, stój w miejscu.
No.
Łap. O, kurwa!
Łe! Co ty robisz? <laughs> Jest tak ciemno, że za... <laughs> Patrz, co robię z kijem! Pierdolę, ale jajo. Ej, patrz na to, Wajzer, pa. Patrz na to, Wajzer.
Ej, Ola!
Pa. Co? Ej, patrzcie na to, pa.
Ola! Bo...
Pa.
Fajne.
A.
A wiesz, czemu cię wtedy zajebało?
No.
Bo tam ona gadała, że masz grać w Simon Mówi, a ty nie grałaś.
Ej, co to jest? Co to jest?
Co to kurwa?
Co to? Co to jest?
Idzie z śmiecia sprzątać Pewora.
Ty, on se sprząta, ty.
A sprząta śmieci.
No po ciebie idzie. O.
No. A on nic nie robi, ty. Woźny kurwa jakiś.
Meanwhile.
Wajzer wyszedł, ginie Tomek.
Ty, miotłę schował.
Ginie Pewor. Patrz, patrz, rozkurwi go.
I co? Ty kurwa! <laughs> Ja pierdolę, to no. Co to kurwa było?
Ej, co? Co to jest?
Woźny. Ej, co to pierdolnęło tak? Kurwa.
Nie wiem właśnie. Ej, gdzie jest Tom?
Tomek w środku chyba, bo tam chodził.
A gdzie są wasze rzeczy? Musimy iść na górę po rzeczy.
Ja mam tylko klucz. Ej, a w ogóle stój!
No.
Ja nie dokończyłem, bo ty miałaś grać wtedy w Simon Mówi.
No.
I on ci mówił, że spin, że masz się okręcić.
To ja tego nie czytałam.
Nie, on mówił.
Ej. Co to? To jest maska.
Co to? Tomek.
No jak?
Mnie jakiś królik Bugs gonił, kurwa.
Tak, słychać.
Ej, halo? Ej, czemu was nie widzę?
Co to było?
O.
Ej. Co jest? Czemu ej, halo? Halo?
Myślicie, że cofać? Dobra, to pierdolę, to cofam. Halo? Dobra, idę.
Tu jestem, śmieciu.
Aha, no to fajnie, że mnie wyzywasz tą. Mega jesteś kumpel.
Nie wiem, no co ty na mnie sprowadza, bo myślałem, że to baza no tak.
O co chodzi?
Co z Wajzerem nie tak jest, kurwa?
Nie wiem.
Kotki dwa, szare bury obydwa. A, ej, to jest kreatura.
Kurwa! Zawaliło się! Spadł?
<laughs> Ja akurat Pago.
O ty kurwa, spadłem z tobą, śmieciu.
Ej, kto się spierdolił z mostu?
<laughs> Pago.
<laughs> Ale mówię, rozpierdoliło.
Ale poleciał ostatni, nie?
<laughs>
Ej, mocne, mocne. Przestań gwizdać. Ten se kurwa gwizdże Tom, no ja pierdolę, ochujeję zaraz. Kolendę se gwiżdżę.
Jak kurwa, tam cię słyszałem.
Ogólnie.
Tam cię słyszę.
Zamknij się, to daj mi. Ktoś stał tak jak ty i się patrzy na mnie, jakby chciał maskę udawać i zaczął biec w moją stronę i spadł.
Co ty pierdolisz, kto to był?
Właśnie, kurwa, nie wiem, czy to była nie no, maska by nie spadła, kurwa, stąd.
No nie, to Tomek musiał być, kurwa, ale jak biegł i spadł, kurwa.
No kurwa, bieg i spadł.
<laughs>
On tak ustał tak jak wy stoicie.
No to Tomek i bo.
Popatrzył się na mnie i zaczął biec i spadł.
Bu!
A! A, kurwa! Biodro mi pękło chyba. O kurwa.
To.
Ej, daj lewy na...
I got a Glock in my ride. 17 shots.
Nie wiem, nie pamiętam.
Kto to kurwa?
Nie wiem, ale to maska!
Halo?
Piękne. I akurat ja nie.
Ja, jawohl!
Co to za dźwięki są?
Ja, jawohl! Wir kommen auf Wiedersehen! Zum Geburtstag viel Glück, liebe Schmatte! Kurwy!
Kurwa, na motkę sfejkował, ty co za kurwa jebana!
To skacz, skacz, no.
Chodź, chodź się wołał, idź do niego.
Dalej, emotkę sfejkował.
O kurwa, jaki bolec! Jezus malusieńki.
Idzie z śmiecia sprzątać pewora.
Ta, pewora, kurwę do wora.
Ale ej, gada mop z
Nie ma nic.
Malusieńki,
poprzedniej mapy, nie? Słuchajcie?
Sieńki.
To jest z poprzedniej mapy. Przecież tak powiedział Weiser na poprzedniej mapie, na bibliotece.
Jezus malusieńki.
Mocne.
W ogóle Mateuszka już nie ma z wami.
Co za debil śpiewa kolendy w święta?
Co to kurwa jest, Pako?
To.
150 jest do wydania.
Statku. Wyszedłem z statku i pierwsze pomieszczenie, do którego wszedłem, mnie wyjebała ta działko.
Bo po prostu szukałem statku.
Co to?
Ogólnie nie? Klucze, jeden klucz. Mapę czy coś na wszelki, a ja idę.
No niech dadzą szota, ty.
Jeszcze są 4 obiekty. Gdzie takie kartki były? W jakiej grze?
Ja tylko było słychać.
No, jak mu łeb ujebało, ty.
Coś mi na pizdy spadło.
Łeb.
Już byłeś martwy od upadku, no.
Dobra, ja uciekam. Pa.
Pa.
Pa, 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 pa.
Trzymaj się.